Nazywam się Wiktor Piór. Zapraszam na wycieczkę śladem siedzib Archiwum Państwowego w Kaliszu. Obecnie archiwum mieści się przy ulicy Poznańskiej dwieście siedem na terenie kampusu Akademii Kaliskiej. Przechowywane są tutaj dokumenty z czasów obecnych oraz minionych, a także z czasów, gdy Kalisz był pod zaborami. Archiwum posiada ponad trzy i pół kilometra różnego rodzaju dokumentów. Część z nich jest przechowywana w formie cyfrowej i udostępniana w internecie. Na Poznańską archiwum wprowadziło się w dwa tysiące czwartym roku. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa do dwa tysiące cztery Archiwum Państwowe mieściło się w budynku przy ulicy Złotej. Obecnie jest to siedziba Zarządu Dróg Miejskich. Przeglądając bogate zasoby Archiwum Państwowego w Kaliszu, dość łatwo można zauważyć, że jedną z jego siedzib był kiedyś charakterystyczny budynek Kolegium Jezuickiego przy ulicy Kolegialnej. To tutaj archiwum przeniosło się w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym, a od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku było archiwum wojewódzkim dla nowo powołanego województwa kaliskiego. W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym obchodzimy siedemdziesiątą rocznicę powołania Archiwum Państwowego w Kaliszu. Jego pierwszą siedzibą był niewielki lokal przy dzisiejszej ulicy Alfonsa Parczewskiego. To właśnie tutaj czwartego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku przywieziono pierwsze akta ze starostwa powiatowego. Archiwistyka w Kaliszu ma jednak dużo dłuższe tradycje. W czasach Królestwa Polskiego w budynku sądu przy dzisiejszej Alei Wolności już w tysiąc osiemset dwudziestym piątym roku powołano Archiwum Akt Dawnych, a w odrodzonej Rzeczypospolitej od tysiąc dziewięćset dwudziestego do tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku w tym samym budynku istniało Archiwum Państwowe. Ciekawe, jaka przyszłość czeka Archiwum Państwowe w Kaliszu.